Serdecznie dziękuję Państwu za tak liczne przybycie na to nasze dzisiejsze spotkanie. Kolejne spotkanie w ramach herbatek politycznych, czyli Five O'Clocków. Serdecznie witam na naszym dzisiejszym spotkaniu gości. Witam pana burmistrza Grzegorza Cichego. Serdecznie witam. Dzisiaj, szanowni państwo, w mundurze, ale to jest mundur Ochotniczej Straży Pożarnej. Pierwszy raz, także proszę to docenić. Witam serdecznie panią wiceburmistrz, panią Iwonę Latowską. Serdecznie witam. Witam gospodarza miejsca, panią dyrektor, panią Danutę Bucką. Serdecznie witamy i dziękujemy za umożliwienie tego naszego spotkania dzisiaj. Szanowni Państwo, tu oczywiście powinienem się jak zwykle uderzyć w piersi, bo rzeczywiście przez te wybory 25 października została naruszona pewna reguła i zasada, bo spotykaliśmy się rzeczywiście bardzo systematycznie co 2, co 3 miesiące, natomiast no jakby nie liczyć, od 25 października minęło już trochę czasu. No mogę się tłumaczyć w ten sposób, że uczestniczyłem w wielu tutaj uroczystościach na terenie miasta, że 2 tygodnie temu uczestniczyłem w turnieju piłki nożnej z okazji stulecia Proszowianki, że właściwie staram się co tydzień być tutaj na dyżurze w swoim biurze poselskim, no ale jednak moja wina, moja bardzo wielka wina, rzeczywiście nie byłem w stanie tak naprawdę, proszę mi wierzyć, zorganizować tego naszego spotkania. Będę starał się powrócić do tego rytmu spotkań, a więc co 2, co 3 miesiące. I tak jak wcześniej na tych spotkaniach będę starał się Państwu mówić o rzeczach, którymi w chwili obecnej się zajmuję, czy w ostatnim czasie. I o tych rzeczach, o których tam pewnie w telewizji coś powiedzą, ale wiemy, że telewizja, że media mają to do siebie, że akurat dziennikarzy interesują rzeczy, które są najlepiej, żeby były zabarwione na czerwono, a więc żeby jak najwięcej było krwi, prawda? Ostatnio sprawa Kajetana P. To jest sprawa taka, która wypełnia telewizor od rana do wieczora. No do tego pojawia się sprawa druga, czyli sprawa tak zwanego Bolka. I to właściwie wyczerpuje temat tematy bieżące. No niestety też no nie mamy, jeśli chodzi o przekaz medialny dotyczący sportu, tak dobrych informacji jak chociażby w poprzednich sezonach i chyba wszystkim nam jest troszeczkę przykro, że Kamil Stoch z całą drużyną troszeczkę słabiej wypada, ale miejmy nadzieję, że chłopaki się odbiją i ta sytuacja ulegnie poprawie. Natomiast co w tej materii, która jest tą materią polityczną, a więc tą, którą najczęściej ja zajmuję się w swoim życiu, przynajmniej w ostatnich latach. Otóż w tej kadencji stało się, drodzy Państwo, tak, że duża część, że przede wszystkim wybory wygraliśmy, ale o tym to już Państwu dziękowałem, ale tu dziękując jeszcze raz, no powiem, że to zwycięstwo jest takim zwycięstwem, które powoduje, że ilość tych obowiązków i ciężarów takiej aktywności jest ten ciężar zdecydowanie większy. O ile w poprzedniej kadencji byłem wiceprzewodniczącym jednej komisji i wiceprzewodniczącym Komisji Nadzwyczajnej, podkomisji Nadzwyczajnej, o tyle teraz no, zdarzyło jest tak, że jestem przewodniczącym dwóch komisji i Komisji Regulaminowej Spraw Poselskich, to jest jedna z tych komisji, która rozstrzyga i decyduje o funkcjonowaniu dużej części parlamentu, ale również ma duży wpływ na regulamin Sejmu, a więc na ten regulamin, który jak gdyby na podstawie którego ten Sejm funkcjonuje. No jestem również przewodniczącym Komisji Etyki i tutaj na co dzień wpływa bardzo duża ilość uwag, wniosków dotyczących zachowania posłów. A więc te dwie komisje, Komisja Regulaminowa Spraw Poselskich oraz Komisja Etyki. Jestem też, no, zostałem niejako wkomponowany w delegację polską do Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. I no, to jest duża część moich obowiązków, ponieważ no, jak Państwo wiedzą, obecnie no, toczy się ta debata w Zgromadzeniu Parlamentarnym Rady Europy, ale i w Parlamencie Europejskim dotyczącym spraw polskich, czyli tak naprawdę to jest zatytułowane Funkcjonowanie instytucji demokratycznych w Polsce i wszyscy pochylają się nad tym, jak to dramatycznie jest właśnie z wolnościami obywatelskimi w Polsce. To rzeczywiście te trzy niejako obszary dla mnie są istotne i ważne i tu rzeczywiście I wymaga to ode mnie stosunkowo dużo, dużo pracy. Również jestem członkiem Komisji Edukacji, Nauki i Młodzieży i wiceprzewodniczącym Podkomisji Nauki i Szkolnictwa Wyższego, ale tutaj na razie póki co nie ma szczególnie jakichś wielkich przedsięwzięć legislacyjnych. Mówię na razie póki co. Prawdopodobnie pojawią się one na wiosnę, a więc dojdzie do zmian legislacyjnych, jeśli chodzi o to, co związane jest właśnie z nauką, no i również ze szkolnictwem wyższym. Na pewno Państwo, obserwując to, co dzieje się na polskiej scenie politycznej, na pewno Państwo no, obserwują te zjawiska czy te działania, które są działaniami no, takimi bardzo, bardzo medialnymi. Więc no, po pierwsze to ta sprawa, która ciągle jest tą sprawą dyskutowaną, to jest sprawa Trybunału Konstytucyjnego. Tu nie będę do tego wracał, ponieważ no, jeśli będą pytania, chętnie na te pytania odpowiem. Tu tylko zaznaczę jedno, że zgodnie z dyrektywami Unii Europejskiej, zgodnie z zaleceniami Rady Europy, przyjmuje się, że trybunały konstytucyjne powinny być trybunałami o charakterze pluralistycznym. Więc zasada pluralizmu ma być tą zasadą rozstrzygającą, decydującą. Po tych wyborach, które dokonały się na podstawie tej nowelizacji z czerwca ubiegłego roku, te wybory, które miały miejsce jesienią 2015 roku, jeszcze poprzez Sejm poprzedniej kadencji, no stało się, drodzy Państwo, tak, że właściwie na 15 sędziów Trybunału Konstytucyjnego 14 byłoby sędziów wybranych z większości PO-PSL, więc to pokazuje skalę, że tak powiem, no właśnie tego tak zwanego pluralizmu. Raczej z pluralizmem to nic nie miało wspólnego. Europa, drodzy Państwo, żyje nie tylko sprawą polską i to bardzo mocno chciałbym to Państwu tutaj bardzo mocno podkreślić. Wczoraj w trakcie posiedzenia szef właśnie Komisji Weneckiej o sprawie polskiej dopiero wspomniał na czwartym miejscu. Najpierw była sprawa zmian porządku konstytucyjnego we Francji, następnie była sprawa kwestii praworządności na terenie Rosji, na terenie Turcji i dopiero gdzieś na czwartym miejscu była, ale tylko wzmianka o tym, że Komisja Wenecka przygotowuje raport, że ten raport został przesłany rządowi polskiemu i że w przyszłym tygodniu 11 Ten raport zostanie ogłoszony. Natomiast no, ten przekaz jest taki, drodzy Państwo, że jesteśmy państwem suwerennym. Jesteśmy państwem suwerennym i w związku z tym powinniśmy uznawać, owszem, rangę i znaczenie prawa Unii Europejskiej, bo na to zdecydowaliśmy się w roku 2004, ale wydaje się, że w materii takiej czysto konstytucyjnej czy też politycznej nie uznajemy ciągle siebie jako naród, który jest suwerenem i w ostatecznym rozrachunku powinien o swoich losach rozstrzygać. Chciałbym też tu wspomnieć o tych rzeczach, które są istotne i ważne, które udało się już niejako zrealizować. A więc po pierwsze to jest ten program 500+, który ruszy już od 1 kwietnia i te wypłaty będą realizowane, to po pierwsze. Po drugie, to jest ustawa, projekt ustawy dotyczący obniżenia wieku emerytalnego i ta ustawa wejdzie w życie prawdopodobnie, mówię prawdopodobnie, dlatego że ta decyzja będzie decyzją parlamentu, ale wszystko wskazuje na to, że wejdzie od 1 stycznia 2017 roku. W tym roku budżetowym zrealizowanie czy wprowadzenie w życie tej ustawy nie jest po prostu możliwe. A więc od 1 stycznia 2017 roku. Kwestia związana z, też bardzo ważna, mieliśmy spotkanie prezydium klubu parlamentarnego właśnie z prezydium Komisji Krajowej Solidarności, to jakieś 2-3 tygodnie temu. I na posiedzeniu, właśnie tym spotkaniu z Komisją Krajową Solidarności, właściwie z prezydium Komisji Krajowej, przyjęto też takie oto rozstrzygnięcie, że w roku następnym, czyli 18, zostanie wprowadzona ta zasada, o której było mówione również w trakcie kampanii wyborczej, a więc lata składkowe jako te, które mają warunkować ten moment przejścia na emeryturę, a więc nie tylko to 60-65, ale również 35-40, jeśli chodzi o lata składkowe, ale to też musi się dokonać i musi być rozciągnięte w czasie, dlatego że no, budżet, jak Państwo wiedzą, no, Państwo, każdy z nas ma swój budżet domowy i wie, że tak z dnia na dzień nie można podejmować lekkomyślnych decyzji. A więc te dwa punkty, 500+ i wiek emerytalny, jest, to 500+ zostało zrealizowane, natomiast wiek emerytalny będzie realizowany w takim trybie, jak tutaj Państwu powiedziałem. Oprócz tego, no to rzecz ważna i istotna, chociaż też dyskutowana w ostatnim czasie, to jest to, co związane jest, i tu spoglądam na panią wiceburmistrz, to jest sprawa sześciolatków. Rodzice powinni mieć wolny wybór, jeśli chodzi o decyzje dotyczące właśnie dziecka, w jakim momencie ono powinno pójść do szkoły, czy w wieku 6, czy też 7 lat. Druga rzecz bardzo istotna i ważna, która została zrealizowana a na razie o niej stosunkowo niewiele się mówi, to jest to, że kurator oświaty i wychowania to urzędnik tak naprawdę administracji państwowej. To jest urzędnik, który wygrywa, tak jak w ostatnim czasie konkurs na to stanowisko wygrała pani Barbara Nowak, która zresztą była tutaj na jednym z naszych spotkań w ramach Forum Oświatowego. To jest osoba, która otrzyma jednak to powołanie, prawdopodobnie otrzyma to powołanie ze strony ministra Edukacji Narodowej, a więc to jest to takie bardzo mocne podkreślenie, że to jest tak naprawdę realizacja tego, co związane jest z funkcją państwa. To państwo bierze na siebie odpowiedzialność za funkcjonowanie oświaty, przynajmniej w tym zakresie merytorycznym. I bardzo ważna kwestia druga, związana z kuratorem, to jest to, że kurator będzie miał prawo weta wobec decyzji samorządów w sprawie likwidacji czy też przekształcania szkół. Kurator będzie mógł po prostu powiedzieć nie, nie zgadzam się na przekształcenia, nie zgadzam się na zamknięcie szkoły. I to wydaje się być postulat, no z jednej strony też ważny, istotny i dla mnie naprawdę to, że to zostało zrealizowane, jest to osiągnięciem pewnego zamierzonego celu. Szanowni Państwo, może tyle po tym moim przydługim wstępie, bo to jest spotkanie po to, żeby przede wszystkim Państwo mogli zadać pytania, a ja będę próbował odpowiedzieć, ale prosiła również o zdanie pani wiceburmistrz, ale również pan burmistrz, także ja na tym zakończę. Natomiast poproszę teraz pana burmistrza, bo pan burmistrz do Makocic jedzie. Także bardzo proszę, panie burmistrzu.
I chcę w tym momencie zrobić dwie rzeczy, które się należą. Po pierwsze, chciałem bardzo gorąco podziękować panu profesorowi za wsparcie w kampanii wyborczej, za udzielenie patronatu, wejście do Komitetu Honorowego Poparcia mojej osoby na burmistrza Proszowic. Dziękuję również wszystkim sympatykom Prawa i Sprawiedliwości za głosowanie na mnie w drugiej turze, za to, że również dzięki Państwu poparciu zostałem burmistrzem Proszowic. Także bardzo dziękuję. Myślę, że nie zawiedziemy Państwa oczekiwań i te rządy wspólnie z Panią Burmistrz będziemy sprawować tak, jak napisaliśmy w liście, żeby w Proszowicach, w gminie Proszowice żyło się godnie i uczciwie. I tak się staramy naszą pracę zgodnie z tym hasłem wykonywać. Również chciałem gorąco podziękować panu profesorowi za wsparcie, za uczestnictwo w uroczystościach, czy to 3 maja, czy 11 maja, za wygłoszenie referatu na...
11 listopada, przepraszam, referatu na rocznicę bitwy pod Proszowicami, za to, że pan profesor również wspiera nasze działania w tej chwili w parlamencie i gratulujemy tych zaszczytnych funkcji, bo widzimy, że w szeregu za prezesem Jarosławem Kaczyńskim pojawia się pan profesor. Także myślę, że należą się po prostu wielkie gratulacje dla pana profesora i
Panie pośle, szanowni państwo, ja przede wszystkim też chciałam podziękować za taką bardzo dobrą współpracę, za to, że ile razy do pana posła zadzwonię, o coś poproszę, nie prywatnie, <laughs> to zawsze pan poseł znajdzie czas i to mówię zupełnie, zupełnie szczerze. Czy na to, żeby mi pomóc wejść do Sejmu jako onegdaj, czy na to, żeby na przykład zapytać o malucha, za to serdecznie dziękuję, bo też otrzymaliśmy taką wysoką, wysoką dotację. Natomiast chciałabym właśnie też mówić o sprawach, które wprowadza rząd Prawa i Sprawiedliwości w zakresie tych nowych ustaw i powiedzieć o tym, że tutaj faktycznie ogromna rola leży po stronie samorządów. I bardzo wiele będzie zależało od samorządów. Wprowadzanie tego to jest to właściwie 100% to samorządy. I teraz trzeba będzie patrzeć na to, w jaki sposób to jest wprowadzane. Ja zacznę może od 500+, dlatego że w ogóle nie rozumiem takiej nagonki niektórych mediów, czy niektórych, powiedzmy sobie, pseudo polityków, czy ludzi, którzy uważają się za ekonomistów, że to są pieniądze, że tak powiem, na które nas nie stać, że to jest program nieprzemyślany. Po pierwsze, to jesteśmy jednym z niewielu krajów w Europie, a jesteśmy w Unii Europejskiej, gdzie nie ma takiego wsparcia finansowego na dziecko. We wszystkich krajach europejskich po prostu, i to naprawdę nieważne, czy ktoś jest bardzo bogaty, czy ktoś jest biedny, czy ktoś jest klasą średnią, każdy dostaje pieniądze na dziecko. Jesteśmy jednym z niewielu krajów, gdzie tego po prostu nie było. I teraz widzę, że na przykład rząd się bardzo stara, że ja patrząc od tej strony takiej technicznej na to, wiem, że moi pracownicy wyjeżdżają na bardzo wiele szkoleń, które są bezpłatne dla pracowników, w jaki sposób ten program wprowadzać. Także no my jesteśmy akurat w naszej gminie przygotowani. Mamy już specjalne plakaty, mamy miejsca, gdzie będzie można odbierać wnioski. Nie powiem, że nie będzie może jakichś potknięć, no bo to jest sprawa taka, że może się coś tam wydarzyć, ale myślę, że sprawnie nam to powinno pójść. I ważne jest to, że pracownicy są szkoleni, że wiedzą, że będą wiedzieli, jak to robić. I też się nie wyciąga od nas pieniędzy, tylko po prostu są to szkolenia nieodpłatne. A druga sprawa <clears throat> to są właśnie dzieci sześcioletnie. No po pierwsze, no to powiem w ten sposób, to jednak były 2 miliony podpisów.
Po drugie, powiem Państwu taką anegdotkę, że na przykład w Niemczech, gdzie mieszka mój brat, jest tak, że faktycznie w landzie, gdzie on mieszka, wszystkie dzieci sześcioletnie idą obowiązkowo do szkoły, a w innych landach wybierają rodzice. To tak w jednym kraju różnie, no ale w porządku. Natomiast tam, gdzie mój brat mieszka, to jest tak, że dzieci sześcioletnie są odraczane przez nauczyciela, jak jest rodzic jest nauczycielem albo rodzic jest lekarzem, to odracza swoje dziecko sześcioletnie, żeby nie poszło w tym wieku do szkoły. I to jest tam nagminne, czyli ludzie, którzy po prostu mają świadomość tego, jaki jest rozwój psychiczny dziecka, a nie tylko intelektualny, bo to jest istotne. I faktycznie to jest prawda, panie pośle, że samorządy będą miały bardzo dużo problemów w związku z tym, że na przykład nie będziemy mieli w niektórych szkołach w ogóle klas pierwszych, tak? A jak nie będzie klasy pierwszej, potem nie będzie drugiej, nie będzie trzeciej i tak dalej, nie trzeba tego tłumaczyć, że będą takie klasy, jak na przykład, ja już doskonale wiem, nie będę wymieniała, jak u mnie w jednej szkole tutaj u nas będzie dwoje dzieci na przykład, więc będziemy im wskazywali inną szkołę. Tak, no będą te problemy, natomiast chodzi właśnie o to, o czym powiedział pan poseł, o dziecko. O dziecko, prawda? I o to, że jednak te 2 miliony podpisów były i ci rodzice najlepiej wiedzą, jak sobie życzą, żeby to dziecko poszło do szkoły. Tym bardziej, że zawsze, od zawsze w ustawie o systemie oświaty, odkąd pamiętam, a zajmuję się tym już ponad 25 lat, był zapis, który mówił, że dziecko sześcioletnie może pójść do szkoły, jeżeli rodzic tak zdecyduje i będzie miało odpowiednią opinię psychologiczną. W związku z czym będą problemy, będzie nam trudno. Już mamy problem, bo na przykład w naszej gminie jest teraz tak, że ponieważ sześciolatki się nie wybierają do szkoły, prawda? W związku z czym nie mamy ani jednego miejsca w obydwu przedszkolach na ten rok na nabór, ale uruchomiliśmy natychmiast pieniądze i uruchamiamy więcej oddziałów przedszkolnych w szkole podstawowej numer 1 i w takiej szkole w Kościelcu, bo to jest szkoła, gdzie jest najwięcej dzieci, jeżeli chodzi o teren wiejski. Wszystko się, proszę Państwa, da zrobić.
Nasz rząd niech nie jedzie tam na żadnych kolanach. Myśmy są państwem dużym, nie wolno przed nimi klękać, jak nasi poprzednicy. I my teraz widzimy, jak jesteśmy w Unii Europejskiej postrzegani. Nie może tak być. Nasz rząd ma się nie ugiąć nawet na pół paznokcia, że tak powiem. Nie wolno takich rzeczy robić. Zobaczmy, co się tam dzieje. No pan taki Schulz, przecież już nie będę mówił, kto to jest.
I proszę sobie wyobrazić, że zarówno przedstawiciele Bundestagu, jak również przedstawiciele rządu niemieckiego w tych spotkaniach w Polsce, w Warszawie, w polskim Sejmie bardzo mocno zaznaczali, że to nie jest opinia rządu niemieckiego, ta opinia wyrażona przez pana Schulzego, że to jest opinia, owszem, Niemca, ale który jest urzędnikiem Unii Europejskiej, że Niemcy Którzy pełnią funkcje ważne i istotne w Republice Federalnej Niemiec, nigdy nie zdobyliby się na podobne wystąpienia. Czy można w te słowa wierzyć? No, każdy z nas ma tyle <laughs> dużo rozumu, że, ale to też jest bardzo, bardzo ważne, bardzo ważne wskazanie. Drodzy Państwo, to, że ta relacja pozytywna między rządem polskim a rządem węgierskim, ta relacja pozytywna się po prostu pojawiła. I to bardzo mocno irytuje Brukselę, to bardzo mocno irytuje Berlin, czy również i Paryż, ponieważ tworzy się tutaj zalążek zupełnie nowej sytuacji geopolitycznej. Znów odwołam się do przykładu Strasburga sprzed ponad miesiąca, z końca stycznia. Tam próbowano wprowadzić taką nadzwyczajną debatę na temat sytuacji w Polsce i doszło do głosowania. I proszę sobie wyobrazić, że w obronie nas, Polaków, Polski, no oczywiście tam część pani Pomaska czy ktoś tam inny z PO głosował za tym, żeby była ta debata, prawda, żeby tam nas obsmarowano w Europie. Natomiast z poparciem dla nas byli i Czesi, i Słowacy, Węgrzy, Rumuni, Bułgarzy, część Litwy, część Łotwy, Azerbejdżan, Gruzja, Turcja. Czyli proszę zobaczyć, wbrew tym podziałom politycznym na konserwatystów, socjalistów czy jakichś tam innych, okazało się, że byliśmy solidarni, jeśli chodzi o to głosowanie. Ci ludzie, parlamentarzyści z innych krajów mieli po prostu świadomość, że dzisiaj to jest Polska, a jutro będą oni, że takie głosowania będą dotyczyły również i ich działań politycznych. Wczoraj właśnie w Paryżu, i to sam Niemiec, przedstawiciel delegacji niemieckiej powiedział, że w tej chwili mamy już tylko 10 tysięcy, czy aż 10 tysięcy dzieci, które urodziły się w tych rodzinach, czy z tych, którzy przybyli do Europy w ostatnim czasie. 10 tysięcy. Bo właśnie była dyskutowana sprawa no bardzo ważna i istotna z mojego, znaczy chyba wszyscy Państwo na to się zgodzą. Sytuacja dziecka, które przychodzi na świat poza miejscem swojego zamieszkania, czyli swojego pochodzenia, rodziców, czyli jakie obywatelstwo. Pojawia się niesamowicie wielka grupa i to będzie przecież narastało teraz to lawinowo, ta ilość tak zwanych apatrydów, czyli bezpaństwowców.
Ponieważ dochód narodowy to jest to, co pozostaje tutaj, a dochód krajowy to jest rzeczywiście to, co wytworzone, ale to, co z racji tego, że te wielkie korporacje i wielkie zakłady przemysłowe są zakładami niekoniecznie z polskim kapitałem, to to po prostu wytworzone jest tutaj i tworzy dochód krajowy brutto, natomiast nie pozostaje, bo jest w postaci takiej czy innej wyprowadzane poza granice państwa, a więc nie jest tak naprawdę dochodem narodowym brutto. Więc to też jest ten czynnik, który, czy dążenie do tego, aby, drodzy Państwo, budować czy system bankowy właściwy, wywodzący się dla Europy Środkowej, czy również system gospodarki, czy to, co się nazywa reindustrializacją, to też ma służyć temu, żeby budować to, co nazywamy Europą Środkową. A więc to zrobili Węgrzy, ale to będzie realizowane również w dużej części u nas. Szanowni Państwo, dziękuję Państwu za to, że Państwo dzisiaj przyszli, poświęcili Państwo to popołudnie. Mamy kawy, mamy herbatę. Naprawdę tu zależało mi na tym, żeby podtrzymać tę tradycję kawy, herbaty i czegoś słodkiego do kawy i herbaty, do wody mineralnej. No, sądząc po spotkaniach, które były wcześniej organizowane przeze mnie w Bochni i w Tarnowie, uznałem, że tym miejscem, gdzie będziemy mogli swobodniej usiąść i będziemy mieć lepszy kontakt i lepiej rozmawiać, jest to miejsce tutaj. Zresztą tutaj mamy kuratelę bardzo, że tak powiem, taką wzmacniającą naszą pozycję nas wszystkich. To z jednej strony pani burmistrz, a z drugiej strony pani dyrektor, która cały czas z nami tutaj przebywa. Serdecznie dziękuję paniom, serdecznie dziękuję państwu za spotkanie. Postaram się następne spotkanie zorganizować w takim czasie, który będzie dla Państwa dogodny, czyli znów będzie to godzina 17 i znów pewnie to <laughs> będzie to sobota. Czyli ta dogodność jest taką dogodnością wynikającą z tej naszej formuły, tych naszych spotkań. Natomiast postaram się, abyśmy spotkali się w takim czasie nieodległym, a więc 2, 3, mam nadzieję, że za 2 miesiące powtórzymy to nasze spotkanie i wtedy ta ogólność dzisiejszego spotkania przekształci się już w bardziej konkretne rzeczy, prawda? Bo od tyle czasu się nie widzieliśmy, że tych pytań jest tak wiele, że raczej te pytania miały charakter ogólny niż bardziej szczegółowy. Serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję. Dziękuję.